Witajcie ziomeczki, z tej strony jaholtv w kolejnym odcinku z A Hat in Time na DLC Seal the Deal. Tak, to jest już drugi odcinek z tej jakże nowej serii, która zapewne wpada co tydzień. Ją nagrywam przed drugim DLC, czyli 2 miesiące wcześniej, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Ogólnie teraz zauważyłem, że tam, gdzie jesteśmy, pokazuje się taki znaczek. Ale on się chyba z nami nie rusza. Nie, nie rusza się. Dobra, mamy tutaj misję, więc podejdźmy.
Hi, miss. How can I help you?
Nie wiem.
Oh? There's something you want in the Lost and Found?
Tak.
The captain lets us pick something from it if we work very, very hard. Maybe you could help.
To się nazywa złodziejstwo.
But you'd have to ask him nicely. Just follow the mess to his room.
Powiem tak. Za bardzo się go słuchałem, żeby się dowiedzieć, co on powiedział. <laughs> Ale chyba pamiętam, jak to się szło.
You feeling lucky, kid?
<laughs> Zły. Tam? Może stąd można przejść.
About to sneeze.
Na czym ja skoczyłem?
Even if there was a giant fire. Even if there was a giant fire.
<laughs> Nawet nie wiem, co tam jest.
It didn't even matter what he said anyway.
Dobra, nie tędy. Nie tędy drogę. No, pójdziemy naokoło. Powinienem sobie bardziej wcześniej zobaczyć ten statek.
You feeling lucky, kid?
A, szybkie przewijanko. Chyba tutaj można przejść. Nie. Nie, to jest kuchnia. Czekaj, z kuchni chyba można na górę pójść. Tędy. Chyba tu. O, no, udało nam się. Sprawdzę jeszcze, jak tutaj. A, można po żyrandorach przejść. Czekajcie, popatrzę sobie.
A nie, chyba jesteśmy po drugiej stronie statku. No to porozmawiajmy sobie z kapitanem.
What's that, pup? You want to help out?
No niestety.
Huh. Yeah, sure. Maybe something'll get done around this mess of a boat for once. It'd be a first. All right. You'll need to deliver drinks, some food, and a few other things. And do it quickly, pup. Oh, and there are some other jobs that'll need doing, so pay attention. Are you ready to start? Good.
Okej.
You can start by getting rid of some of these boxes for me. It's starting to get messy in here.
To jest na czas. A, tam jest. Super. Co teraz? Szybko. Dobra. Dobra, aż tak trudne to nie będzie. O, jeszcze pokazuję drogę. O. Dobra, i co mamy z tym zrobić? Do pralki? <laughs> Razem z pralką. Dobra, coś na górze mamy. Serio. Dobra, szybko się tego pozbędę. Taki protip. <laughs> I gdzie mamy to rzucić? O. O nie. Nawet nie wiem, co to jest. A, to są napoje. Dlaczego? Kto trzyma napoje na dole? Czekaj, może chyba można podnosić dwie rzeczy naraz. No właśnie.
Bleh.
<laughs> Dlatego nie lubię schodów w tej grze. Bo one często się glitchują. Nie zdążyłem. Ej, czy tam jest hak? O! No nie, nie mogę wejść na te schody. <laughs> Znaczy się, na te linki. Wait, this. Dobra, chyba wiem, gdzie trzeba pójść.
There was a
O nie, wkurza się. Uhuhu. Uhu. Głupie blokady. Eee! Nie cierpię tego. O nie, on jest bardzo wkurzony. Teraz już jest mniej wkurzony. O, kolejny napój. Dobra, chwila przerwy. O, napoje się akurat tutaj aktywowały, więc... O, przecież tutaj można podskoczyć. Tam. Co tutaj trzeba zrobić? A, to jest nawet fajne, że można podnieść tego dzieciaka.
Dobra, kolejne drinki. Co to za drink? <laughs> O nie. Dzieciaki teraz. One się pobiły. A nie, to trzeba szklanki wziąć. Masz szklankę. Popływamy sobie trochę. O nie, on ma nóż. Dobrze, że można skakać po wodzie. Jesteśmy trochę jak Jezus. Jej. Wszystko teraz na dole. O, tutaj można przyjść. O, i tutaj można przejść do restauracji szybko. O, i tutaj jest jakieś przejście. A, dzieciak. Ciągle zapominam, jak ten statek wygląda. O, tutaj jest przejście. Idę tam, gdzie strzałki mnie pokazują. Niech to. Dobra, teraz możemy dzieciaka odłożyć. Tutaj.
Jak to? Sam się przestraszyłem tego. A po co zmieniałem czapkę? O nie. Dobra, uda nam się. Uda nam się. Jesteśmy prawie na miejscu. Dobra, jeszcze... O. No nie wierzę! O, można tutaj przeskakiwać. Czekaj, bo pokazuje mi, że można łatwiej przejść. <laughs> Nie wiem, co się stało. O nie.
Attention, this is your captain speaking.
<laughs> No ostatnim.
You can stop now, pup. Come back to control, I guess.
<laughs>
Just like the seals, that's no good. You just made more of a mess, pup. Try again. Or don't. What's that, pup? You want to help out?
Dobra, spróbujemy jeszcze raz.
Huh. Sure. Maybe something'll get done around this mess of a boat for once. It'd be a first. All right. You'll need to deliver drinks, some food, and... Oh, and there are some other jobs that'll need doing, so pay attention.
Dobra, jeszcze raz.
Are you ready to start? Good. You can start by getting rid of some of these boxes for me.
Teraz już wiemy, jak to działa, więc z łatwością to zrobimy.
Uuu, nie zdążyłem. Dobra. Tam był stół. Dobra, pójdźmy po to życie. Nie wiem, dlaczego to się pokazuje jako jedzenie, ale dobrze. Na górze jest ktoś. Dobra. Do zlewu. I idziemy już. Dobra, pokazuje mi inaczej. Uwierzę w to, że to działa. Ej, to działa. Wow. O, czyli tak można tutaj dojść. Dobra, nie ma niczego. O, jest. A, czyli się zapewne aktywuje tam, gdzie jesteśmy. To trochę źle zrobiłem, że przechodziłem przez cały statek. Jest dobrze, zdążymy teraz. Teraz wiem, jak wszystko działa. Czyli czyżby? Nie, nie do tego samego stolika. O nie. Teraz robimy misję z tym gościem. Dobra. Już wiemy, o co chodziło.
Cling.
O, i tak można szybko się tam dostać.
Serio? Nie wiem, o co chodziło. Dobra, co mamy do zrobienia? Musimy zrobić ten parkour. Udało się. Dobra. Jej! Ciecia. Przejdziemy szybko. Ha, i nawet się nie zobaczyliśmy. Znowu! Dobra. Teraz po tej stronie. I co to jest? Kubeł ze śmieciami.
So I said to her, don't go into the store.
Dobra, proste to akurat było.
You feeling lucky, kid?
Dobra, do pralni później pójdziemy. O, jesteśmy po drodze, więc można pójść od razu. Dobra, <laughs> mamy... O nie. Dobra, do pralni od razu pójdziemy.
A, pralnia znowu. Dobra, trochę mi się nie udało. No nie, teraz dwie proste rzeczy, więc... No się dziwiłem, dlaczego nie mogę podnieść, a przecież stałem na nim. Okej, co musimy zrobić? Zabrać potrawę i wrzucić.
Attention, this is your captain speaking. You can stop now, pup.
Minimum szybciej było.
Come back to control, I guess.
<laughs> O, jesteśmy.
Well, looks like you actually cleaned up more mess than you made, pup. That's more than most of the crew can manage. Help yourself to something from the lost and found.
<laughs>
Nobody ever comes back for that stuff anyway.
No. Mogę nawet powiedzieć historię moją, jak coś zgubiłem i... No i to było w tym. W miejscu na znaleziono rzeczy.
You feeling lucky, kid?
To tak naprawdę do tamtego miejsca poszedłem dlatego, że ktoś mnie namówił na to, bo tak to już wolałem to zostawić, niż wracać po to. A to była po prostu jakaś czapka. I mam ją do teraz nawet. <laughs> A taka normalna była, więc nie było mi żal. Zimówka. Dobra, zobaczmy, co będzie następne. Porządek na statku ukończono. O, finał. Jedyne, co pamiętam z tego wyboru rozdziałów, to że finały najczęściej się bugują. Znaczy się te książki. Czyli wiadomo, co będziemy robić w następnym odcinku. Ale się pożegnam przed kapitanem, bo z tego, co pamiętam, bo oglądałem DLC, to przy kapitanie się właśnie pojawiamy. Chwila przerwy. No jak mówiłem, to się pożegnam. Ale jak jestem na zewnątrz, to te klatki walą.
Aha. Dobra. O, tutaj jest jakiś podest. Więc to już wszystko z tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, pamiętajcie, aby zostawić lajka w górę, miły komentarz. Był z wami jaholtv w A Hat in Time wraz z Hatkidem. No to cześć.